Z tej strony Bartek, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge. E, spróbuj nie powiedzieć wow. E, jeśli chcecie więcej takich challenge, to zostawcie subskrypcję pod tym filmem i cztery łapki w górę. To będzie taki następny challenge. Dobra, to ja zaczynam. Trochę sobie poglądałem, bo chciałem zobaczyć, czy to jest dobre, ale dobra, lecimy. No to jest fajne, tak można oszczędzać, nie? I gościu, załóż koszulkę. Albo ma, nie wiem, w jakim to krajem robią, ale chyba było wtedy ciepło. O, ja takie rzeczy lubię. To jest jakaś gąbka, ale to się fajnie rozpływa. Ale to fajnie wygląda. O nie. Takie coś w Paincie robiłem. Co? Co jest? Ja myślałem, że to jest normalny kwadrat. Ja nie mogę. Ej, fajnie, to zmienia kolory tak. Ej, co jest? Ja też chcę coś takiego. Ej, jak to działa? Co jest? Fajne. Ja nie mogę. Mm. O kurde. No nie wiem, jak to skomentować. Mm, Tak się makaron robi? Ale to jest jakiś... Ej, to wygląda jak makaron. Nie wiem, co to jest. O, karty. Ja nie mogę, ale zarobiście. Ile, ile gości musi tego tak pracować? Ja nie mogę. Kurde. Ej, co jest? Ja też bym chciał mieć coś, taki lód. Ja nie mogę. No w Polsce już nie ma, no szkoda. A, ja. A ja tego nie skomentuję. Nie mam pojęcia, co to jest. Ja nie mam pojęcia, co to jest w ogóle, no. Są jakieś kulki, ale... Ale jak to się robi, że to się nie styka? To jest dziwne moim zdaniem. No fajne. Ale tu musi być precyzja jakaś taka. Co to jest za maszyna? Ja też bym chciał taką. Ej, to jest bardzo fajne moim zdaniem. Naprawdę. Ja nie mogę, zrobiście.
Zarąbiste. Wow. Powiedziałem wow, to się nie liczy. To jest wow. Nie powiedziałem. Wow. Wow. Ale jak? Ja, jak? Nie wiem. Ja nie wiem, jak on to ułożył. Wow. Nie! Nie! Przegrałem challenge! Najgorzej. <sighs> No to dobra, to przegrałem challenge, zobaczymy, możemy dalej oglądać. Wow. Wow. I dopiero teraz się skapnąłem. Bo ja nie wiem, czy ja wcześniej powiedziałem. Nie, nie wiem. To jest takie znienacka, nie? No to, to wow. Wow. Ale zarąbiste to jest nawet. No. No zarąbiste to jest. Nie wiem, jak to skomentować, ale to trochę tak podobne jest do... Jakby tą miskę robili, taką miskę, nie? Ale trochę, trochę z innego materiału. To trochę wygląda jak takie kółko, nie? Nie wiem, jak to skomentować. Ojeju. A to jest tyle śmieszne. Ja nie wiem, czy on nie robi to pod strażą pożarną, bo tam jest nawet flaga, nie? Ale to musi być zimno, że to od razu zamarzło. Ryba? Jakaś? No nie wiem, jakaś to, to chyba ryba jest. No, jakaś ryba. Albo jakaś postać, nie wiem.
O, ale ładna ryba. Najgorsze jest to, że później to będziesz musiał umyć auto i to wszystko zmarzesz. Nie, a tu pracowałeś jakieś dwie godzinki. Nawet półtorej może. Mm. Mm. Ej, fajny taki kubek jest. Zrobić taki kubek jest. No, za chwilę będzie koniec. Co jest? Ej, ale zarąbisty kubek. To się od razu zmienia. Ja nie mogę. No wow. No to się grałem, no. Ale zarąbiste. Dobra, jeszcze może śmieszne koty sobie pooglądamy. Spróbuję się nie zaśmiać. Naprawdę. <laughs> To się nie liczy, bo to miniaturka. Miniaturki się nie liczą. Hmm. No biedny piesek. <laughs> Ale leniwy chyba. No. A może jest chory i dlatego. Ej, kot się bawi, widzę, spinnerem. Ale zarąbiste. I teraz jakby tak zakręcić, ten człowiek tak zakręcił, nie? I, i by dostał w nos. Do jakiejś panie? Nie! Ten pies był tam z tyłu najlepszy. Ała! Nie, to jest jakiś pies. To są koty czy pies? O kurde, butterfly zrobił. O, <laughs> kotek tajemeczku. Luksusy. Albo pies. Ale on się odbija. O nie. Straciłem jedno życie, bo się zaśmiałem. Mam trzy życia coś. Mam tylko teraz dwa. Ale słodkie, też bym chciał takiego pieska.
Hał, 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 hiu, hał. Jeszcze mu dowalił na końcu, hał, hał. Jeszcze mu dowalił tam. O, jaki słodziak. Ale prosi. Tak nie dostaniesz żarcia. Nie dostaniesz. Żarłeś przed chwilą. Dostałeś całą puszkę. To dla mnie nie jest nowość, bo mój pies tak ten... To nowość dla mnie nie jest. Mhm. Wow, wow, policja. Wow, wow. No śmieszne, ale jakoś mnie to nie bawi. No jeszcze coś? Ej, jak się zaciął ze wstydu, o nie! Współczuję temu kotowi, naprawdę. Znaczy nie pieskowi. Hmm. No śmieszne. Co jest? Jaki... Spiderman. O, to spadnie od tego kibla, nie! Nie gadaj. Nie gadaj, że spłucę sobie ten. On tam sro! Jo, nie mogę! Mózg mi wypadł. Patrzcie, tak! Ja bym chciał takiego kota, kurde! Ale se gość wytrenował. Kurde, nie do kuwety, nawalać do kibla. Jak spuczę jeszcze na końcu, to ja będę w siódmym niebie. Kurde. Chyba musi sam spłukać. Hmm. To jest sztuczne czy nie wiem, bo nie wiem. Nie, żywe. Ohyda. Weźcie to pomińcie. Jak go zwalił perfidnie. Ja nie mogę. Dba o swoim terytorium. O, teraz go tu przyjął chyba. Nie wiem, kurde. Nie rozumiem kotów. No, to, to nie wiem. Ej, to jest parkour, parkour kotowy. To jest parkour dla kotów. No to... Ej, a jakby to w schronisku było... Ej, to to wiemy, jak koty utrzymują swoją formę. Zrobi muza. It's meow meow, it's meow meow, meow. Fajna muza, prawda.
Ej, tu się nic nie zacięło. Tu się nic nie zacięło, ja wam mówię. To wszystko leci dalej. Tutaj macie. Leci. Tu, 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 tu. Leci tu. Nie wiem. Dobra, to pominę w sumie. O, jakiś słodziak. Znowu jakiś szczur. Co jest? Tu się nic nie zacięło. Ja wam mówię. Wszystko leci dalej. Dziwne te filmiki. O, teraz się zacięło. Mm, mm. Minecraft dom. Dycie święto. Mm, mm. Ej, ja nie lubię takich kotów. One cię gryzą i nie puszczają za nic. Za nic cię nie puszczą. Zamur się tam, dawaj. Tygrysie. <laughs> Aha, on kolbę gryzł. Ja nie mogę. Głowa mi wybuchła. <laughs> O nie, mam tylko jedno życie. Ej, fajny taki dywan jest. Tylko współczuję, jak idziesz na boso, nie? No to widać. Zakochana, dobra. No może tutaj zobaczę. Dobra, ja wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I wam żegnam. Cześć.